Witajcie kochani. Dziś na wojnie ukraińskie Feniksy. No, sojusz o swojsko brzmiącej nazwie, <laughs> wprost z Ukrainy. No i co, przede wszystkim wszystkiego najlepszego z okazji tych świąt. Niezbyt pięknych za oknem, no ale jest jak jest. No dobra, mamy tu jakieś resztki. Niestety godzinka tylko została, także nie ma na co czekać. Spróbujemy przedrzeć się przez te super ekipy. No, żółci. Na początek żółci. Ostatnio na dwie wiwiki gramy i tak zostanie. O, dobra. Oddziałki. Przerzućmy wiwice. Ten, myślę, defensywny. Niech to leczenie trzyma się jak najdłużej. Dobra, walimy. Dobra, słabo z klockami. Coś tam niby jest, ale porozrzucane bardzo po planszy. Spróbujemy podpowiedź. No niestety się nie udało, ale podciągniemy jeden żółty. Dobra, weszły jakieś. Może w środek wejdą. Dobra, Wela odpali. Tak czy tak, już nie ma szans na to. Mamy wiwiki, tylko tyle, że długo się ładują. Mamy następne złożenie tutaj na lewej stronie. No i combo, combo. Motylki wystartowały. Spróbujemy środek troszeczkę. No. Dobra, przerzadzeni. Mamy złożenie, ale to niestety było za mało. Zbyt wolna mana, niestety. Niestety, niestety. No jakieś klocki były, nie można powiedzieć, <laughs> natomiast trochę zbyt rozstrzelone. Dobra, spróbujmy tą ekipę, myślę zielonymi. Tak jak się to należy. Zrobimy. Także nasza standardowa ekipka zielona. Powymieniamy. Ninja damy, oddział ninja damy, no, Kadilen.
Kadilen? Tak. Dajmy Kadilen, bo ona sieje obszarowo. Może to się opłaci, zobaczymy. No dobra, no wyboru nie miałem <laughs> z tym atakiem. Raczej bym nie zaatakował tej ekipy, no ale trudno. Dobra, mamy 4 klocki, powinno starczyć, tak jest. Na dole. I tu Panna Jeziora jest priorytetem, bo te mieczyki zabierające manę to jest po prostu coś, czego nienawidzę. <laughs> Trzeba chyba zrobić o niej odcinek w Sadze Bohaterów. No dobra, mamy tutaj unik. Czekamy, czekamy na klocki teraz. Więc rzucamy środek, jak tylko się da. Tak, czerwone. O, i ładnie weszło zielone. Gravemaker i tak odpala. Pani Jeziora, dziękujemy. Dobra, mamy leczenie, ale już nie zdążymy. Walnijmy tą prawą stronę, może się uda ich chorobka wyciachać. Ktoś tu... Oj, prawie że nas zdjął. Dobra, potrzebne klocki, ludzie, potrzebne klocki. Ściągamy ten środek. Dobra, weszły. Pięknie w kombie. Leczenie by się przydało. Ale pięknie weszło. <laughs> Ale jej nie zabiło, zobaczcie, kurczę. Miejmy nadzieję, że jakieś uniki będą. Jest unik, proszę, kamrat zrobił unik. Jedziemy tą prawą stronę, bo oni zaraz odpalą, szczególnie Gravemaker. Tu mamy parę klocków, powinno na Clarisę wystarczyć. No i na Gravemakera też. Walniemy w Juna. No już teraz troszeczkę spokojniej. Potrzebujemy klocki, ale jak najmniej trafiać w niego, co się nie udało. Dobra, ale mamy odpalenie jakby jakiś unik, unik, unik. No dobra, ale akurat Melendor nie jest od atakowania, więc mógł go sobie oślepić. Na szczęście go nie zdjął. I dziękujemy. Udało się. No i co, dobitka została i dobitka, no. Weźmy tutaj, myślę, czerwonych tym razem chyba. Pod Telurię.
No praktycznie tamta drużyna nienaruszona, więc bierzemy nasz super silny skład i jedziemy. O, piękne klocki. Po lewej 4, jest smok i od razu złożenie. O, w kombie weszło jeszcze pięknie, pięknie. No i to odpali wszystkich. A nie, kurczę, myślałem, że tych wolnych też odpali. No dobra, trudno. Tu spróbujemy zabić Odyna. Prawie się udało. Co się odwlecze, to nie uciecze. No i dobra, mamy tutaj po prawo. Mam nadzieję, że Teluria z tym swoim wzmocnieniem obrony no, nie wytrzymała, całe szczęście. Mamy złożenie po lewej. Ciach, to powinno odpalić naszych szybkich, tak jest. No i Jean-François już raczej tego nie przeżyje. Ładne klocki. Szybkie zwycięstwo. No i została ta dobitka totalna taka. To nie wiem, czy nie wziąć drugiej ekipy fioletowej. Tak mi się wydaje, że to będzie najodpowiedniejsza drużyna do tego. Także Jafar, Jafar i nie wiem, może Proteus zamiast tego Obakana. Nie jedziemy. No dobra, po lewej mamy, myślę, że Sartana nie wytrzyma tego, pięknie. I gramy sobie lewą stroną, co się uda zrzucić, to się uda. Ładnie w kombie weszły teraz. I odpala to naszych. Leczenie możemy sobie zachować na wszelki wypadek, jakby któreś z nich walnęło. No, ale nie walnie. No dobra, jest resecik. Jeszcze dwa ataki. Poszukajmy kogoś. 4300, no 4600. Ale taka ekipa, powiem wam, wydaje mi się do pokonania. Zostali nam niebiescy i fioletowi. No to niebiescy jak najbardziej na Azlara, myślę. Gorzej z fioletowymi. Chociaż tu jest, ale jest Albi, który potem wszystkich <laughs> wskrzesi i cały nasz wysiłek na marne, ale tu jest właśnie szef, też ciężka ekipa, powiem wam. Dobra, spróbujmy niebieskimi.
Niedługo będę miał <laughs> pewnie drużynę z samych magnich. Chociaż Artur obniżający defa przydaje się, powiem wam. Kirillowi zostawimy oddział obronny, żeby wytrzymał tu jak najdłużej. No dobra, klocków nie mamy, więc zrzucamy środek. Weszło jakieś kombo, no to pod niebieskie. Dobra, podciągniemy. Złożenie. O, podciągniemy po prawej. Mamy złożenie, ale to jeszcze wszystko mało. Podciągniemy na środku. Ajajaj, ajaj, no. Na szczęście nikt z nich jeszcze nie odpala, ale za moment to będzie. Puścimy te cztery w środek. I my odpalamy. Jun też odpalił, więc Kirilla mamy z głowy. Artur, walniemy tego właśnie piaskowego gościa. Wykończymy Azlara. No i tego obszarowego. Ach, Puh. Aj, ci wojownicy. No i nie wiem, czy nas nie załatwił w ten sposób. Zobaczcie, cały czas się odradza. <laughs> Dobra, teraz poszedł do piachu. Niestety nie mamy leczenia i od tego piasku, którym nas sypnął. Aj, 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 aj. To jest właśnie urok wojowników. Widzicie, pełna mana, niby zginął, a niby nie zginął. Odpalił i tak naprawdę gdyby nie on, to byśmy to wygrali. No trudno, trudno. Ktoś będzie miał jeszcze tu dobitkę, mam nadzieję. No i spróbujmy szefa pokonać wszystkich szefów naszą ekipą fioletową. No i idzie się zdenerwować <laughs> na te umiejętności momentami, no ale już. Już, już, już. Miejmy nadzieję, że nam się też kiedyś to opłaci. Jedziemy. Dobra, mamy dwa złożenia na dzień dobry i to w żółtą Monatel. Pojechała, dobra. No, spróbujmy coś w środku, ładnie, ładnie weszło. Po prawej na pewno nie w Kunhena, nie? Miało być nie w Kunhena, poszło w Kunhena. Mówię jedno, robię drugie, no. Bywa tak ze mną, wiecie dobrze, że często nie dzieje się to, o czym <laughs> myślę. Dobra, Kunhena przyciśniemy.
Nie no, prawda jest taka, że wiedziałem, że nasi bohaterowie odpalą. Chciałem zadać mu jak największe obrażenia i dlatego zaatakowałem go zamiast tego Fenrira, jeśli dobrze pamiętam. No dobra, klocki się skończyły, więc rzucamy sobie środek. No i tam weszło na lewej i znowu na lewej combo i zielone. No dobra, ona odpala, to możemy, myślę, ten smok odpalić. Ale ładnie pod nią klocki. Och, szkoda, że nie wzięła obakana na cel. No dobra, odpaliła. No i kończymy, kończymy. Mieliśmy jeszcze na dole złożenie trzech, co by złożyło całą resztę. No także no, źle nie poszło, dobrze też nie. Zobaczymy, jak to wyjdzie w całości. Ważne, żeby sojusz wygrał. Poszło nie najgorzej w każdym bądź razie. Dobra, zapraszam Was, kochani, na podsumowanie. I podsumowanie, kochani. Zwycięstwo u nas God Knight najlepszym graczem. 5617 do 5380, także 300 punktów. Całkiem, całkiem. Zobaczcie nagrody. Całkiem spoko zwycięstwo. Zobaczmy, jak punktowali. A, u nas 6 ataków zostało, a u nich wszystko. Także na spokojnie ich żeśmy wypunktowali. No i cóż, fajnie, że wygraliśmy. I gratuluję wszystkim. Dobra, jeszcze raz, kochani, wesołych świąt. Trzymajcie się, subskrybujcie, komentujcie i do zobaczenia w kolejnych wojnach. Trzymajcie się, hej.